Witam na pierwszej części konferencji. Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz przegrywa z Anwilem Włocławek pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu dwóch. Są z nami przedstawiciele gości, jest z nami trener drużyny pan Przemysław Frasunkiewicz oraz zawodnik Luke Petrasek.
Dzień dobry.
Luke, congratulations. Your opinion after the game, please.
Uh, it was definitely a tough game. I mean, <laughs> if you see the score at the end, sixty-two fifty-eight, I mean, nobody could really get anything going. I think we executed our offensive game plan pretty well. Um, <laughs> I mean, our, our two-point percentages, some of them were just in and out. What can you do? I mean, we just, it's, it's a good sign that we came away with a win in that game.
Thank you. Czy są jakieś pytania do zawodnika?
Piotr Zaborowicz, obandzie kropka com kropka p l. Luke, please tell me, are you surprised these nerves last minute?
I think that my playing career has put me in a good position to be calm in those situations, um, especially with them playing aggressive and we don't necessarily know what we're gonna get. Um, with the aggressiveness on the, <laughs> let me just, <laughs> I, I, it's all good. Um, I mean, we, we handled it under pressure and we came away with the dub.
Thank you and congratulations win.
Thank you.
Thank you, Luke. Thank you very much.
Thank you.
Cheers.
I'm good. I'm good. Oh, okay.
If you want, yeah, you can go. Panie trenerze, gratulacje. Prosimy o komentarz.
E, dziękuję bardzo. Po pierwsze, e, miło jest grać przy prawie pełnych trybunach, gdzie nasi kibice są, są z nami. To naprawdę e, bardzo nam pomaga. Szczególnie w tych takich, bardzo się e, aktywują w tych takich cięższych momentach i to nas niesie. I to jest, to jest rewelacyjne. Druga sprawa, Astoria to bardzo dobrze zorganizowany i bardzo dobrze prowadzony zespół przez, przez trenera Artura i, i ta agresywna obrona z tym podwajaniem yy, kosztowała parę zespołów tutaj w Bydgoszczy porażkę. Ja jednak jestem zadowolony z naszego, z naszej realizacji planu na ten mecz. Nie było łatwo, ponieważ graliśmy dwa mecze, niecałe dwa dni temu, dwa mecze graliśmy pod rząd i, i dzisiaj widać to w procentach rzutów, tak jak Luke powiedział, spod samej obręczy. Na tych, na tych właśnie super twardych obręczach wystarczy, że o milimetr się zmieni kąt rzutu i niestety to, to wypada i tutaj widać w statystykach, w procentach, że, że, że mieliśmy te dwa mecze w nogach, ale, ale staraliśmy się Naprawdę bardzo mądrze realizować ten nasz plan i, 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 i udało się odnieść zwycięstwo. Dziękuję.
Panie trenerze, jest jedno pytanie. Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz. Jak wygląda sytuacja Łukasza Frąckiewicza? Z jaką kontuzją się zmaga? Ile będzie trwał powrót do gry? Czy może już jest gotowy?
Na razie nic nie wiemy, zobaczymy. Ma jeszcze badania dodatkowe i mam nadzieję, że, że wróci do gry.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania z sali? Proszę.
Marek Szulski, portal W L C. Trener, trener wspomniał, że dwa spotkania były pucharowe, doskonale wiemy. To skąd taka wąska, wąska, no nie do końca szeroka rotacja. Aleks Malesiński, Marcin Wronicki, minuty.
Dziesięciu zawodników grających to nie jest wąska rotacja. Z tego co widzę, to najwięcej grał Kamil Łączyński, ale nie przekroczył trzydziestu minut. I grało u nas dziesięciu zawodników i powtórzę, to nie jest wąska rotacja.
Dziękuję. Prosimy o kolejne pytanie. Jeśli nie, to dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji. Jest z nami trener naszej drużyny, pan Artur Gronek oraz zawodnik Michał Chyliński. Panie trenerze, prosimy o komentarz tego spotkania.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Chciałem pogratulować zespołowi z Włocławka, trenerowi Frasunkiewiczowi, całemu sztabowi, wszystkim zawodnikom. Zagrali twarde spotkanie. Po drugiej stronie chciałem też pogratulować swoim zawodnikom, bo oprócz skuteczności to bym chciał, żeby nasza drużyna tak wyglądała i tak walczyła, jeżeli chodzi szczególnie o rzucanie się po piłki, o walkę, o pomaganie sobie, o grę w obronie. I oczywiście trzeci punkt. Ja życzę polskiej koszykówce, żeby każde spotkanie tak wyglądało, w takich halach, z takimi kibicami, bo wtedy naprawdę czuć, że gra się, że gra się o coś, czuć, że, że gra się naprawdę na wysokim poziomie w basket. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Michał, prosimy.
Gratulacje dla drużyny z Włocławka. Ja wiele nie powiem, no na pewno zabrakło skuteczności, dali, zostawiliśmy dzisiaj serce na boisku, ale to, to nie wystarczyło. No, żeby wygrać mecz, trzeba niestety trafiać, nam to dzisiaj się nie udawało, także mamy jeszcze jeden mecz do rozegrania i na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby go wygrać i jak trochę szczęścia nam dopisze, to zagramy w playoffach.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania z sali?
No questions.
Dziękuję.
A, dobra.
Nie, to, to, nie, to mogę zadać. Marek Szulski, portal W L C. Czyli przed, przed, przed wami mecz w Zielonej Górze, G T K Wilki, jeszcze są szanse. Jak trener to widzi w takim razie? Bo Zastal już ma pewne czwarte miejsce. Anwil walczy, walczył o drugie, więc nie odpuścił spotkania. Czy to jakiś cień szansy się pojawia na to zwycięstwo w Zielonej Górze?
Jak ja to widzę? Prosto, wygrywamy w Zielonej Górze, Gliwice muszą się utrzymać, więc wygrywają z Kingiem, jesteśmy w playoffach. Jeszcze jakieś pytanie?
Dziękujemy.